13 grudnia 2013 roku w Lubskim Domu Kultury odbył się koncert charytatywny na rzecz chorego Cyprianka Janczewskiego. Udało nam się przeprowadzić przepiękną imprezę, dzięki której zebraliśmy w sumie 5380 zł. 30 stycznia odbył się spektakl teatralny zespołu teatralnego Bez Nazwy przy ZSOiE w Lubsku pod tytułem Matnia. Dochód z tego wydarzenia również w całości zostanie przeznaczony na leczenie Cyprianka. Wszystkim, którzy przybyli na koncert oraz spektakl i wsparli naszą akcję, z całego serca dziękujemy. 9 stycznia 2014 roku w auli szkolnej Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych w Lubsku odbyło się uroczyste podsumowanie nauki w pierwszym semestrze roku szkolnego 2013-2014. Podczas tej imprezy rodzicom szczególnie uzdolnionych uczniów wręczono listy gratulacyjne. Listami gratulacyjnymi uhonorowano rodziców 20 uczniów. W trakcie akademii pani dyrektor Gabriela Fiedler zaprezentowała osiągnięcia i sukcesy uczniów z różnych dziedzin, które miały miejsce w pierwszym semestrze roku szkolnego 2013-2014. Uroczystość uświetniona została występami artystycznymi naszych uczniów. Rodzice obejrzeli m.in. występ szkolnego kabaretu oraz fragment spektaklu poetyckiego Chodź człowieku, coś ci powiem. Wysłuchali także popisów wokalnych. Natomiast uczniowie klasy mundurowej zaprezentowali pokaz sztuki samoobrony. Akademię poprowadzili Paulina Freliszko oraz Jorgo Palamiotis. Uroczystość przygotowana została pod kierownictwem pani Zosi Zawiślak. Gratulujemy serdecznie wyróżnionym uczniom i ich rodzicom. Życzymy dalszych sukcesów, a pozostałych zachęcamy do naśladowania takich postaw. 12 stycznia przy Lubskim Domu Kultury odbył się 22. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Podczas tej imprezy zaprezentował się zespół z naszej szkoły pod opieką pana Wojciecha Szturomskiego. Wielu uczniów z naszej szkoły jak co roku brała udział w zbiórce pieniędzy na cele charytatywne. 30 stycznia w naszej szkole odbył się Dzień Hakowicza organizowany w ramach akcji Mam Haka na Raka. W tym roku tematem przewodnim jest chłoniak, nowotwór węzłów chłonnych. Wydarzenie zorganizowały dwie grupy z naszej szkoły, Cancer Killers oraz Anti-Cancer Agency. Na spotkanie przybyli uczniowie ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, którzy brali udział w konkursie wiedzy o nowotworach i w konkursie plastycznym.